Witajcie kochani w nowym tematycznym, środowym naszym filmie. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o kremach do rąk i do stóp. Zrobiłam sobie ostatnio taki przegląd w mojej szafie i postanowiłam, że fajnie by było troszeczkę Wam o tym poopowiadać, powiedzieć o moich doświadczeniach, informacje, które gdzieś tam zebrałam albo zasłyszałam. Chętnie się z Wami tym wszystkim podzielę, więc jeżeli lubicie taką tematykę pielęgnacyjną, tym razem właśnie odnośnie kremów pielęgnacyjnych, ochronnych, nawilżających, whatever, zwał jak zwał, do stóp i do rąk, to kochani, nie pozostaje Wam nic innego, tylko zasiąść wygodnie, zabrać coś dobrego do picia, a my zaczynamy.
I need to give myself some rest. Can you heal my curse?
I tak może na samym początku jeszcze chciałabym tylko powiedzieć Wam jedną taką, myślę, bardzo ważną rzecz, a mianowicie to, że ja nie jestem kosmetologiem, nie jestem dermatologiem, nie jestem żadnym lekarzem, który będzie się pod względem takim, wiecie, profesjonalnym, takim specjalistycznym wypowiadała na ten temat. Tylko będę Wam mówiła tak, jak ja to zaobserwowałam, tak jak ja to czuję i tak jak w ogóle chyba znamy pewne zachowania, ale może o pewnych rzeczach sobie nie zdajemy sprawy na co dzień. Tak więc myślę, że taka krótka informacja, wiem, że warto o tym zawsze wspominać, bo wolałabym uniknąć głosów, które będą za chwileczkę mi być może zarzucały, że się na tym nie znam, a się wypowiadam. Tak więc kochani, nic z tych rzeczy nie mówię jako profesjonalista, nie mówię jako specjalista, mówię jako zwykły, szary człowieczek, który ma swoje obserwacje, ma swoje jakieś doświadczenia, bądź też właśnie zasłyszane informacje, z którymi bardzo chętnie chciałabym się z Wami podzielić. I moi drodzy, przechodząc już do tematu, chciałabym Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o skórę dłoni, ja zawsze się tam gdzieś też zastanawiałam, co takiego wpływa na to, że moja skóra momentami jest przesuszona, a momentami jest taka, że jest normalna, nie ma żadnych problemów, nic się z nią nie dzieje, działa po prostu idealnie, mogłabym rzec. No i co najczęstszą tak naprawdę przyczyną jest to, że jeżeli myjemy bez rękawiczek, czasem mi też się zdarza umyć naczynia czy to właśnie garnek, czy jakąś patelnię, czy jakąś blaszkę od ciasta, po prostu pod bieżącą wodą. I zawsze zapominam, żeby założyć rękawiczki. Tak jak staram się zakładać rękawiczki do przygotowywania różnego rodzaju potraw, tak jeżeli chodzi o mycie, to jest, wiecie, to jest spontan. To ja po prostu biorę tę daną rzecz i szybko przelatuję tą gąbką z domieszką płynu i myślę, że to mi nic nie robi. A to jest błąd. To jest błąd, bo też właśnie wszystkie takie detergenty wpływają na to, że nasza skóra dłoni jest przesuszona. Kolejnym takim jak gdyby problemem, który też zauważyłam w momencie, kiedy przesuszenia skóry dłoni. Zauważyłam, że w momencie, kiedy chcę coś szybko przeprać w rękach, tak zwane, wiecie, pranie ręczne, bo wiadomo, że nie wszystko możemy prać w pralce, czy też nawet jak chcę wybielić sobie białe rzeczy, no to też do tego wybielacza wkładam te dłonie, no i tam próbuję, wiecie, no tą czy bieliznę, czy koszulę, cokolwiek białego gdzieś tam troszeczkę przetrzeć, żeby bardziej wetrzeć ten produkt w ubranie. No to niestety, ale no ten kontakt z wybielaczem też powoduje, że moje ręce dostają troszeczkę po głowie, jeżeli tak to mogę nazwać, ale wiecie, o co chodzi. No i trzecia sprawa to jest to, że bardzo często też nie zabezpieczamy tych rąk na zewnątrz. Mamy jeszcze ten okres zimowy, więc też musicie pamiętać o tym, żeby nosić rękawiczki. To, że nieraz gdzieś tam mówimy, a to tylko kawałek, a nie, bo to z samochodu do sklepu, ze sklepu do samochodu. Wiecie, to jest tak złudne, bo nasza skóra dłoni jest tak delikatna, że wystarczy chociażby na chwilkę wystawić ją na te właśnie, czy promieniowanie słoneczne podczas opalania latem, czy tak jak w okresie zimowym wystawić ją na mróz i to też nie za dobrze robi naszej skórze. Więc to są jakby takie cztery sytuacje życiowe, które powodują, że ta nasza skóra niestety, ale jest ściągnięta. To też zdecydowanie wpływa na jakość naszych paznokci, że one nam się łamią, że one są takie bardziej kruche. No i co gorsza, to jest chyba najgorsza rzecz, która może niestety, ale się naszym dłoniom przydarzyć, to jest to, że przez te wszystkie zabiegi starzeje nam się skóra szybciej na rękach. Ja sobie z tego nie zdawałam sprawy, ale pamiętam, że kiedyś byłam u jakiejś kosmetyczki i coś tam rozmawiałyśmy i właśnie o tym też jej powiedziałam. No mówi tak, no to powoduje starzenie się skóry, szybsze starzenie się skóry dłoni. Więc coś chyba w tym jest, wiecie? I też zauważyłam, że osoby, które nie mają do czynienia tak stricte już z różnego rodzaju czynnościami myjącymi, piorącymi w domu, bo mają powiedzmy jakąś osobę od tego, która się tym zajmuje, a znam takie osoby, więc powiem Wam szczerze, że widać jakość jej skóry, dłoni, a moją. No, ale większość z nas nie będzie miała osób trzecich, które się będą tym zajmowały, będziemy raczej to my same, kobietki, wykonywały te wszystkie czynności domowe, no niestety. Więc tutaj musimy bardzo, bardzo tak naprawdę chronić nasze dłonie, żeby nie zrobić im większej krzywdy. I tu chciałabym jakby przejść bardzo płynnie do produktów, które mam, a mianowicie też powiedzieć Wam troszkę o składnikach, na które warto zwrócić uwagę w momencie, kiedy wybieracie taki dobry krem dla siebie. I może zacznę od tego, że najważniejszym i najlepszym takim składnikiem, który będzie robił dobrze naszym dłoniom, jest to po prostu wosk pszczeli. Ja tutaj mam krem Nivea, który zawiera w sobie właśnie wosk pszczeli, a wosk pszczeli, kochani, ma działać natłuszczająco i nawilżająco, więc jeżeli macie taką możliwość, ja Wam kiedyś już nawet o tym kremie powtarzałam, mówiłam, że to jest świetny krem, którego ja bardzo chętnie wkładam do torebki i w różnego rodzaju miejscach staram się go nakładać, jak tylko czuję, że mam gdzieś jakieś spierzchnięte te dłonie. I teraz właśnie też w okresie zimowym staram się go często nakładać i powiem Wam, że ja go też nakładam w momencie, kiedy wychodzę na przykład na zakupy. Biorę po prostu jakąś taką nie za grubą, ale taką w miarę cienką warstwę, zakładam zwykłe rękawiczki, ja później oczywiście je piorę, jak wracam z zakupów. I powiem Wam, że te moje dłonie są zupełnie inne. To jest chyba najlepszy sposób na to, żeby zabezpieczyć naszą skórę dłoni przed różnego rodzaju uderzeniami, podrażnieniami. No i teraz w tym okresie zimowym, czyli przed mrozem, który na pewno będzie niejednego z nas zaskakiwał. Innym takim produktem, składnikiem to jest gliceryna. Gliceryna ma za zadanie jakby spowodować, żeby woda z naszego naskórka tak szybko nie wyparowywała. Gliceryna również ma w jakiś sposób nawilżyć i spowodować, że nasz naskórek nie będzie podrażniony. Nie bójcie się gliceryny. Ja wiem, że jest wiele mitów, wiele teorii na temat właśnie samej gliceryny, ale uważam, że to jest dobry produkt, który na pewno nie będzie robił nam krzywdy. Kolejny bardzo dobry produkt to jest pantenol. To jest, słuchajcie, pantenol to jest produkt, który będzie miał nawilżać, będzie miał za zadanie nawilżenie naszej skóry. Mam krem iwostin, który oprócz tego, że ma mnóstwo bardzo dobrych składników, w tym oczywiście również pantenol, olej z pestek winogron, o którym też później Wam będę mówiła, to ma jeszcze SPF 10. Też jest bardzo ważne, żeby w tym okresie jesienno-zimowym, letnio-zimowym, letnio-wiosennym też dbać o kremy do rąk, które zawierają właśnie SPF, bo bardzo często te dłonie mamy wystawione na zewnątrz. Innym produktem będzie alantoina, która będzie łagodziła podrażnienia. Bardzo fajnym właśnie składnikiem kremów są oleje różnego rodzaju. Tu mam akurat oliwę, czystą taką oliwę, ale również mamy kwas hialuronowy, kolagen, elastynę, wyciąg z wanilii i powiem Wam, że tak naprawdę oliwa ma za zadanie głównie nawilżającą. Tak? To jest funkcja różnego rodzaju olejów, które używane są do produkcji kremów do rąk. Więc ja te niewidzialne rękawiczki Eveline już mam w którejś wersji. To jest tak świetny krem, który ma tak bogatą konsystencję. On jest troszeczkę luźniejszy. Ma też mleko kozie w sobie, więc powiem Wam, że tak naprawdę te lżejsze kremy mają właśnie taką konsystencję bardziej lżejszą, taką lejącą się troszeczkę. Natomiast te bardziej takie skoncentrowane, takie na zimę, będą bardziej gęstsze, będą miały na pewno więcej tej gliceryny w sobie, co jest jakby no, uzasadnione, no bo wiadomo, że chcemy, żeby ta woda z naszych dłoni jak najmniej, jak najwolniej wyparowywała.
I kochani, to tyle, jeżeli chodzi o kremy do rąk. Pokazałam Wam trzy moje takie, powiedzmy, ulubione, z dobrym składem, które moim zdaniem są warte zwrócenia uwagi. I teraz chciałabym przejść do kremów do stóp. Ja wiem, że każdy powie, no ale co tu gadać o kremach? Kremy są jak kremy, każdy jest do czegoś i każdy ma za zadanie po prostu nawilżać. No nic mylnego. No, jeżeli macie takie podejście, to znaczy, że ten film nie jest dla Was. A jeżeli myślicie o tym, żeby bardziej zadbać o te właśnie partie swojego ciała, to warto, myślę, że posłuchać chociażby rzeczy, które być może wiecie, być może nie wiecie, być może gdzieś tam słyszeliście, a nie do końca byliście pewni, gdzie, w którym kościele dzwonią. To myślę, że warto przysiąść i skupić swoją uwagę, poszukać, poszperać na półkach sklepowych, czy też w internecie kremów naprawdę z dobrymi składami. I teraz jeżeli chodzi o kremy do stóp, ja tutaj tak naprawdę mam dwa kremy, ale zanim do nich przejdę, no to chciałabym Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o stopy, to tutaj mamy dwa takie najczęstsze problemy, które dotyczą stóp. Pierwszy problem to jest z nadwrażliwością, nadpotliwością naszych stóp. Drugi problem to jest zbyt mocno przesuszona skóra. Tak jak w przypadku pierwszego problemu, czyli nadpotliwości, tutaj wynika to z tego, że mamy przegrzany naskórek. I to jeżeli na przykład będzie sytuacja taka, że będziemy źle pielęgnowali nasze stopy, które mają właśnie te tendencje do pocenia się, tak potocznie rzecz ujmując, to możemy niestety, ale doprowadzić do grzybicy. A chyba nikt z nas by tego nie chciał. To może być na przykład, nie wiem, złe obuwie, grube, zbyt grube skarpety i tak dalej, i tak dalej. No myślę, że to jest taka rzecz bardzo oczywista, więc tutaj naprawdę musicie bardzo, ale to bardzo uważać i obserwować swoje stopy, jak one się zachowują, w jakim obuwiu, no bo jak wiemy, w dzisiejszych czasach, gdzie jest bardzo sztucznych produktów do wykonywania, do wykorzystywania produkcji, czy to obuwia, czy właśnie skarpetek, czy nawet rajstop, to może nam po prostu zrobić małe kuku, a chyba tego byśmy nie chcieli. I teraz jeżeli chodzi o same składniki, to powinniśmy szukać takich produktów, które zawierają składniki, które będą nam w jakiś sposób hamowały ten proces namnażania się bakterii A co przez to jakby się rozumie, będą zapobiegały brzydkiemu zapachowi naszych stóp. I jednym takim jak gdyby produktem, substancją, która jest poszukiwana w kremach do stóp, to będą te wszystkie takie roślinne typu szałwia, rozmaryn, mięta, ponieważ to są produkty, które zdecydowanie będą miały za zadanie bakteriobójcze. Jeżeli chodzi też o miętę, to ona ma też odświeżyć naszą skórę stóp. Szałwia, wiadomo, że szałwia również ma zadziałać prozapalnie. Również oleje. Oleje, które w zależności od tego, o jakich olejach mówimy, też mają swoje różne zastosowania. I na przykład tutaj mam Green Pharmacy i to jest krem do stóp kojący z olejkiem z orzechów włoskich. O, to może tutaj też będzie olejek, zaraz Wam powiem, brzoskwiniowy, lanolinowy, więc jak widzicie, to są produkty, które są bogate w te produkty, w te oleje. Dlaczego to jest tak bardzo ważne? Dlatego, że w momencie, kiedy mamy tą nadpotliwość, to musimy jakby też pozwolić, żeby olej odświeżył te stopy, żeby zadziałał również bakteriobójczo, bo na przykład olej z zielonej herbaty ma właśnie działanie przeciwbakteryjne, przeciwzapalne. Jeżeli chodzi o olej herbaciany, no to też jest stosowany przy różnego rodzaju schorzeniach na twarzy. Więc czytajcie, kochani, etykiety. I jeszcze jeden składnik, sole glinu, które też nieraz możemy dostrzec w kremach. Sole glinu, które mają spowalniać wydzielanie się potu, więc też szukajcie produktów właśnie z solami glinu. I to są jakby te najważniejsze kwestie, które zdecydowanie będą wpływały na to, żeby przy tym schorzeniu, czy też przy tej tendencji te produkty, te składniki zawarte w kremach pomogły Wam utrzymać Wasze stopy w dobrej kondycji. Drugim takim problemem, który jest chyba też, bo to są takie dwa najczęstsze schorzenia, bądź też tendencje, nie wiem jak to nazwać, to jest to, że mamy bardzo przesuszoną skórę. I ją najczęściej możecie zobaczyć właśnie na piętach, po bokach stóp, czy też nawet między palcami. I powiem Wam, że jeżeli chodzi o objawy, to bardzo często może się to objawiać właśnie swędzeniem i nawet z takim piekącym bólem. I to jest na pewno nieprzyjemne. Ja nie wiem, jak to jest, bo ja nie mam takiego problemu, ale miałam jedną koleżankę, która która leczyła stopy i miała taką tendencję, była chyba nawet u podologa, dobrze mówię? Od stóp. I właśnie z podologiem chyba cały rok wyprowadzali stopy. No, dziewczyna miała przerąbane. Tyle Wam mogę powiedzieć. I ona wiecznie chodziła na niskim obcasie, raczej nosiła tenisówki albo jakieś adidasy. No, dziewczyna naprawdę miała bardzo duży problem. No ale i teraz tak, jeżeli nie będziemy dbali o te stopy właśnie z tą tendencją do przesuszania, no to niestety, no, samo przez się będziemy mieli problem z pękającymi miejscami, które będą nawet krwawiły, które będą naprawdę, naprawdę przysparzały nam bólu. Więc naprawdę higiena tego typu stóp jest bardzo, bardzo ważna. Skóra stóp, która ma tą tendencję właśnie do przesuszenia, ona się charakteryzuje tym, że nie ma tam za dużo gruczołów łojowych, które powodują utrzymanie tej stopy, tej skóry w dobrej takiej kondycji albo chociażby w normalnej i stąd się właśnie bierze to przesuszenie tych miejsc, o których Wam powiedziałam, czyli pięta, boki, jak i też naskórek pomiędzy palcami. I oczywiście kamera mi musiała paść. I teraz chciałabym Wam jeszcze powiedzieć o produktach, które, inaczej, o składnikach, na które też powinniście zwrócić uwagę, wybierając taki dobry krem. To znów powtórzę się, tak jak w przypadku kremów do rąk, będzie to pantenol, który będzie nawilżał te stopy. Na pewno witamina A, która też może działać, słuchajcie, troszeczkę zdzierająco. Ona może też gdzieś tam zadziałać na to, żeby ten naskórek wierzchni Wam szybciej schodził, a dzięki temu, że oczyścimy tą skórę stopy i będziemy nakładali produkty, które są lecznicze, które są dobre dla naszych stóp, to też będzie szybsze wchłanianie i wtedy będzie szybsza reakcja na dane składniki. Lanolina to jest właśnie to, o czym bardzo często Wam też mówiłam w przypadku kremu Nappa. I tutaj bez dwóch zdań olej lanolinowy, czy tak zwana lanolina, to jest po prostu coś, co jest zbawieniem dla naszych stóp.
Ja nie muszę Wam chyba mówić, że najważniejszym i chyba takim najbardziej ważnym składnikiem to jest mocznik, tak zwana urea. Zwracam bardzo uwagę na to, jaka jest zawartość urea w danym produkcie. Mocznik jest w różnym stężeniu. I teraz tak, w przypadku mocznika do 10% będziecie mieli reakcję zmiękczającą i nawilżającą. Jeżeli macie powyżej 10% zawartość mocznika w danym produkcie, będzie on działał złuszczająco, a to zdecydowanie będzie lepiej wpływało na stan Waszej stopy, ponieważ składniki będą miały lepszą możliwość, głębszą możliwość przejścia głębiej do Waszego naskórka, więc w zależności od tego, jaką macie potrzebę, próbujcie sobie. Ja właśnie tutaj mogę Wam polecić stosowanie mocznika właśnie najpierw od 10%, później zwiększanie. Tu jeszcze mam dla Was jedną taką informację, że jeżeli będziecie wybierali produkty o stężeniu powyżej 30%, tutaj musicie zwrócić uwagę na to, że te produkty będą miały tendencję do rolowania się na Waszych stopach. Więc się nie dziwcie, że będzie to taki efekt, bo taka jest jakby natura, uroda tych produktów. Tak więc to nie będzie nic złego, ale musicie się jakby też w to uzbroić i musicie mieć tego świadomość, że efekt rolowania na stopach się pojawi. I tyle, kochani. Ja postaram się Wam zrobić zbliżenia tych produktów, które ja mam, o których Wam dzisiaj powiedziałam, które ja używam, które, tak jak powiedziałam na samym początku tego filmu, moim zdaniem są na tyle ciekawe, że warto chociażby sobie o nich poczytać albo po prostu przetestować, bo nie wszystkie produkty są drogie, a myślę, że warto chociażby raz w życiu je sobie na sobie przetestować. Kochani, dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że komuś pomogłam tym filmikiem. Jeżeli macie jakieś takie swoje przemyślenia, swoje doświadczenia, czy jakąś swoją wiedzę na temat kremów do rąk, czy też kremów do stóp, składników zawartych w tych produktach, piszcie na dole w komentarzu. Myślę, że takie komentarze będą na wagę złota dla wszystkich, którzy obejrzą ten filmik i przeczytają komentarze pod filmem. Kochani, dziękuję Wam pięknie. Przytulam Was mocno. Oczywiście mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że gdzieś tam zainspirowałam Was do tego, żeby być świadomym bardziej przy wyborze tego rodzaju produktów.
podczas zakupów, a być może ktoś z Was ma świetne produkty, które jest w stanie polecić, więc myślę, że też Wasz komentarz będzie cenną informacją dla nas wszystkich. Jeszcze raz dziękuję Wam pięknie i do następnego.
We lose track of time, head up high, now we climb.
Ciao!
Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover, agents of the other. Beyond gravel, beyond all. A bigger scale, the world in.